Walka półfinałowa, kategoria do 81 kg. Do narożnika czerwonego zapraszam Karolinę Koszelę, Stella Gniezno i do narożnika niebieskiego Annę Maksim, Orlęta Łuków. Ania nie pojawi się w ringu, bo oddała walkę walkowerem, to już wiemy. Zatem za chwilę prowadząca pojedynek Ewa Walczak podniesie do góry rękę Karoliny Koszeli. Karolina to ubiegłoroczna srebrna medalistka Mistrzostw Polski w kategorii do 81 kg i wiemy, że z Lublina wyjedzie co najmniej ze srebrnym medalem. Chyba że jutro pokona w finale Patrycję Woronowicz i wróci do domu, do Gniezna z medalem złotym. Przed nami ostatnia walka półfinałowa pierwszej serii. Ring wolny, runda pierwsza. Tak jak już mówiłem wcześniej, Ania Maksim oddała pojedynek walkowerem, zatem przed nami oficjalny werdykt. Znamy już połowę finalistek 13. Mistrzostw Polski seniorek i tak w pierwszej serii półfinałowej dzisiaj swoje walki wygrały. Jutro zobaczymy je w finałach. Kategoria 48 kg Patrycja Bednarek i Sandra Brodacka. Kategoria 54 kg Karolina Michalczuk i Martyna Letkiewicz. Kategoria 60 kg Magdalena Wichrowska i Karolina Graczyk. To rewanż za ubiegłoroczny półfinał Mistrzostw Polski. I kategoria jeszcze 69 Natalia Holińska, Hania Solecka i kategoria 81. Właśnie teraz poznamy drugą finalistkę, a będzie nią walkę w kategorii do 81 kg. Walkowerem wygrywa Karolina Koszela, Stella Gniezno i Karolina w jutrzejszym finale zmierzy się z mistrzynią Europy juniorek z 2010 roku Patrycją Woronowicz, która dzisiaj wygrała na punkty.